Raz, dwa. Dzień dobry Państwu, witamy na kolejnym spotkaniu z cyklu mini wykładów e, przed namiotem. Dzisiaj naszym gościem jest Grzegorz Braun, reżyser e, filmów dokumentalnych, tak? No, ale w ogóle reżyser, bo też... E, tak? No i ostatnio w Polsce chłopiec do bicia, mogę tak powiedzieć śmiało, że e, przechodzi przez Polskę taka, no nie powiem kibolska, bo w tej chwili kibole stan, kibice stanęli na wysokości zadania, ale taka e, obskurna, prymitywna fala, jak w takim prymitywnym oddziale wojskowym, e, która każe znęcać się nad wybraną ofiarą. Myślę, że tutaj Grzegorz jest takim celem, obiektem tej, tej, tej fali dziennikarzy polskich. Także zapraszam tutaj, żeby usiąść sobie. I spotkanie poprowadzę ja, Ewa Stankiewicz i Szymon Sikora, który jest szefem oddziału Solidarnych w Warszawie. Trochę mamy tutaj średnie warunki, bo mamy konkurencję, ale postaramy się... Nie wiem, czy można to jeszcze głośniej troszeczkę ustawić? Mamy akompaniament. Może będziemy do rytmu mówić. Ja, musisz mi wybaczyć, że będę się powtarzać, bo my, my niedawno się spotkaliśmy w Radiu Wnet na takim wywiadzie, i, ale ponieważ prawdopodobnie część ludzi go nie słyszała, to z takich podstawowych informacji powiedz, znaczy tak, my znamy ciebie z takich filmów dokumentalnych, które rzeczywiście zmieniły trochę tą polską rzeczywistość. Ostatnio zrobiłeś Eugenikę, ale gdyby się tak cofając wstecz, mógłbyś wymienić te tytuły, które są dla ciebie ważne, filmów dokumentalnych, które, które zrobiłeś.
Dobry wieczór. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Kontekst sytuacyjny jest rzeczywiście taki, że chłopcem do bicia to już pewnie nie jestem, to znaczy już pewnie nie chłopcem. <laughs> Natomiast To jest jedyne miejsce, w którym w ogóle ktoś mnie chce o coś zapytać, więc bardzo to sobie cenię, dlatego że koledzy sympatyczni, jak powiedziałaś, Fala, Fala, tak, Fala, ja w wojsku nie byłem, ale słyszałem o tym. No, na ogół dosyć karnie wykonują dyrektywę, która została wydana z Gwiazdy Śmierci i, i dyrektywa jest między innymi taka, żeby o nic mnie nie pytać, więc, więc bardzo <laughs> dziękuję, że w ogóle są jakieś pytania. A te filmy, no to jest taka kaskaderka z przypadku, to znaczy ja parę razy się czymś zainteresowałem, co się okazało interesujące nie tylko dla mnie, a potem okazało się, że interesowanie tym czymś jest surowo zakazane w myśl dyrektywy, no między innymi z tego samego centrum zawiadowczego. To już pewnie nie jest jedyne centrum, bo nam się zdecentralizował ten system tych układów trzymających władzę jest kilka, ale, ale parę lat temu był, więc ja kiedyś zrobiłem taki film o Lechu Wałęsie, jeden, a potem drugi, ten drugi wespół z kolegą Robertem Kaczmarkiem, który zaprosił mnie też z kolei do współpracy przy filmie, którego bohaterem jest inny prezydent naszego post-P R L-u, Wojciech Jaruzelski. Powstał film Towarzysz Generał. No i czy filmy zmieniają rzeczywistość? Nie zaobserwowałem, <laughs> szczerze mówiąc, jakichś piorunujących zmian od tych filmów. No ale że jest temat, żeby pogawędzić. Ostatni, mam nadzieję, że nie ostatni, tylko ostatni gotowy film Eugenika. Bardzo bym się cieszył, gdyby, gdyby w jakikolwiek najmniejszy sposób na, na smutną rzeczywistość wpłynął, bo to jest film o y, życiu ludzkim, to znaczy o, y, o tych, co się nie mogą bronić y, przed pomysłami różnych mądrali na to, jak ulepszyć świat, jak, jak uszczęśliwić ludzkość. No tylko że na drodze do uszczęśliwienia ostatecznego ludzkości, jak wiadomo, zawsze jest przeszkodą są właśnie jacyś, jacyś mali, bezbronni, bez głosu. No i czy to dlatego, że bardzo młodzi, czy dlatego, że w wieku bardzo podeszłym, no to trzeba się ich pozbyć. Film Eugenika, zresztą kryptoreklamę tutaj teraz uprawiam. Kolega Robert Kaczmarek i dom wydawniczy Rafael z Krakowa doprowadzili do tego, że się ten film ukazał na płycie D V D. Więc ponieważ film nie sądzę, żeby był powtarzany przez telewizję polską, został pokazany, no ale to zostało, jakby to powiedzieć, skutecznie chyba przykryte innym tematem, który wygenerowała wyżej wspomniana Gwiazda Śmierci. Ale na płycie D V D film Eugenika w imię postępu będzie miał, mam nadzieję, drugie życie. Bardzo serdecznie w Państwa ręce ten film.
Zanim, zanim o filmach, to chciałam się zapytać ciebie, jak ty się czujesz dzisiaj w Polsce? Bo to, co powiedziałeś, rzeczywiście, no ja nie wiem, ja to z drugiej ręki słyszałam, bo ja nie czytam tej gazety, ale słyszałam, że Gazeta Wyborcza oburzyła się na Rzeczpospolitą, że ta w ogóle zada- zechciała ci zadać pytanie, że, że z takim człowiekiem w ogóle się nie rozmawia, czyli dopuściła się takiego, to jest taki chwyt e, faszystowski, no rodem, to, to mi się kojarzy z eksterminacją, to znaczy z zaprzeczeniem, z, z zanegowaniem w ogóle nie mm, dorobku człowieka, tylko czy tam jakiegoś jego poszczególnego dzieła, czy, czy to, co zrobił, czy jego czynu, tylko już człowieka jako takiego, że, że takiego, z takim człowiekiem się nie rozmawia. No to mi się kojarzy, to mi się kojarzy z jakimś najczarniejszym, jakimś takim systemem totalitarnym w ogóle. Z, i, i, i jak, jak ty się czujesz dzisiaj w Polsce? Jeśli przynajmniej wobec publicznie można, można wy, wygłosić taki apel czy, czy, czy do, do, do Rzeczpospolitej i nie, i nie być całkowicie ośmieszonym.
No na początek to może, że, że to wszystko trzeba widzieć we właściwych proporcjach. To znaczy jeszcze, jeszcze to przecież wszystko nie jest najczarniejsze, a państwo, y, część z państwa w każdym razie świetnie pamięta realia, w których y, rzeczywiście y, to coś mogło kosztować, że ktoś tam się y, nie w takt pomaszerował. Y, Dzisiaj jest luksus, bo możemy pogawędzić na centralnej ulicy w mieście stołecznym Warszawie, więc, więc jakby to powiedzieć, no nie chciałbym się podawać za, za ofiarę straszliwych represji. No, można powiedzieć, że, że wszystko jest w porządku, dlatego że gdyby z Gwiazdy Śmierci przy ulicy Czerskiej w Warszawie e, reklamowano Państwu moją osobę i zachęcano do oglądania moich filmów, no to wtedy musiałbym się bardzo poważnie zastanowić nad swoim życiem e, i, i to bym poczytywał sobie za, e, za powód do jakiegoś rachunku sumienia i to by mnie przerażało. E, póki Póki stamtąd mnie nie reklamują i państwu nie zalecają jako autorytetu, broń Boże, moralnego, no to jeszcze wszystko jest w granicach, w granicach normy, to się trzyma. A jak ja się czuję? No w Polsce to ja się zawsze tak samo czuję, to nie jest nic nowego.
W takim sensie, że, że przecież jak byłem, jak byłem młody, to się nie spodziewałem, że, yy, że się P R L skończy za mojego życia. Tego się w ogóle nie spodziewałem. Yy, Ale też tym bardziej, jak się już skończył, nie spodziewałem się, że ledwie on się skończy, to już zacznie być poddawana natychmiast w wątpliwość idea państwa polskiego jako takiego. Że ledwie P R L zostanie, zmieni szyld i się przekształci w post-P R L, to, to zaczną nam tutaj zalecać inne, lepsze, bardziej szczęśliwe rzekomo rozwiązania w postaci takiego nowego kołchozu, do którego żeśmy wstąpili. No to tego się nie spodziewałem, w związku z tym pewnie dominującym przeżyciem, dominującą emocją jest zdziwienie. Jest zdziwienie, bo niby nic nas już nie powinno dziwić, ale, ale w kontekście tych wszystkich zdarzeń, zwłaszcza z ostatniego strasznego roku po zamachu smoleńskim, no to, to ja tylko przyglądam się temu z uwagą i, yy, i jednak się dziwię. Dziwię się, że, że mnie niegodnemu tutaj właśnie poświęcili w druku tyle miejsca, yy, tyle osób zostało zmobilizowanych do tego, żeby tam świątek, piątek, ale pójść coś napisać. Więc albo oni tak z potrzeby serca piszą i wygadują, co by świadczyło o głębszej aberracji, niż byśmy mogli przypuścić. Yy, Albo też może oni rzeczywiście mnie lansują, prawda? Bo, bo, bo to jest... Może tam mam fanów ukrytych, może tam mam jakiś, jakichś zakonspirowanych sympatyków, więc pozdrawiam ich z tego miejsca, bo nie mam innego sposobu. Moich, moich zakonspirowanych fanów w Gwieździe Śmierci. Pozdrawiam.
Masz teraz jakieś procesy sądowe?
Muszę się dobrze zastanowić, które procesy jeszcze mam, a które będę miał. Telegraficzne sprawozdanie, biuletyn o stanie zdrowia podsądnego jest taki, że mam sprawę taką, co to pierwszą, którą wygrał mój adwokat, wygrał mianowicie apelację w takiej sprawie wytoczonej mi przez policję w mieście Wrocławiu o zelżenie i, i, i znieważenie fizyczne. Policja mi wytoczyła sprawę i zostałem skazany Po toczącym się dwa lata procesie i właśnie mój adwokat pół roku temu niespełna wygrał apelację, to znaczy sprawa ta z Salomonowym wyrokiem cofnięta została do pierwszej instancji. Więc ja dalej tę sprawę mam. I teraz władza ludowa ma dwie opcje, które oczywiście tam niezawiśle rozważy niezawisły sąd, którą opcję wybrać. Albo tę te sprawę teraz będą próbowali tak zamieść całkiem, bo ona jest bardzo śmieszna w szczegółach, bo w szczegółach to ja jestem takim supermanem, że właśnie tam wrocławska policja nie mogła rady dać ze mną w świetle aktu oskarżenia. Yy, więc albo to zamiotą pod dywan, albo też znowu będę chodził dwa lata do sądu, yy, jak ta sprawa wróci na wokandę, ale czy wróci, nie wiadomo. A druga sprawa, którą mam, no to znaczy tam oni zeznają w grupie, że sobie nie mogli dać ze mną rady, że się powywracali, a jednego rzekomo właśnie poturbowałem i, i jego koledzy to podtrzymują i sąd w pierwszej instancji uznał, że wszystko to, co policja mówi, to jest w tej sprawie prawda, co generalnie jest dla mnie wielkim komplementem i gdybym ostatecznie został przykładnie ukarany, to będę się cieszył szacunkiem pod celą jako taki, co to właśnie nie ułomek i, i nie daje sobie w kaszę dmuchać policjantom. Co by było wszystko śmieszne bardzo, gdyby nie to, że, że świadczy to o stanie państwa, prawda? Że świadczy to o stanie państwa, że się, bo to razem trzy lata od, od tego mojego rzekomo zbrodniczego aktu minęły, no to i jak, tak źle i tak niedobrze, że po wolności chodziłby taki człowiek, który by się rzeczywiście tego dopuścił.